Zmarł nagle. Przyjaciele w szoku, a fani wciąż szukają odpowiedzi. Witajcie na kanale Alicja – Plotki Gwiazdy. Nazywam się Alicja i dziś przynoszę Wam jedną z najbardziej poruszających wiadomości ostatnich dni. Odszedł Jacek Wójcik, ulubieniec widzów programu Królowe Życia. Jego śmierć wciąż owiana jest tajemnicą, a słowa Dagmary Kaźmierskiej pozostawiają więcej pytań niż odpowiedzi. Co się stało z człowiekiem, który jeszcze niedawno rozbawiał nas swoją autentycznością? W środę, 1 października, wieczorem Dagmara Kaźmierska przekazała tragiczne wieści. Jej wieloletni przyjaciel i ekranowy partner Jacek Wójcik, znany widzom jako Jake, zmarł nagle. Wystarczyło jedno zdanie w mediach społecznościowych, by poruszyć serca tysięcy fanów. Kochani, dziś odszedł Jake. Pomódlmy się za jego duszę. Zabrali cię z gościny, Jake. Do zobaczenia. Dla wielu ta wiadomość była niczym cios. Jeszcze niedawno publikował zdjęcia, komentował, żartował, był obecny i wydawał się pełen życia. Teraz już go nie ma. I choć Dagmara zaprzeczyła, że był to wypadek, nie zdradziła, co tak naprawdę się wydarzyło. Jej milczenie, choć zrozumiałe, tylko podsyciło lawinę domysłów. Fani pytają, choroba. Coś ukrywanego. A może po prostu nikt nie zauważył, że jest źle. Jacek, a właściwie Wiesław Wójcik, zdobył ogromną popularność dzięki programowi Królowe Życia, do którego trafił za sprawą Dagmary. Ich przyjaźń, pełna humoru, dystansu, czasem przekomarzań była jednym z najmocniejszych filarów show. Ludzie pokochali ich autentyczność. Jacek z czasem stał się nie tylko postacią z ekranu, ale i kimś bliskim dla setek tysięcy obserwatorów. Na Instagramie śledziło go ponad 300 tysięcy osób. Był z wykształcenia plastykiem, absolwentem Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Specjalizował się w konserwacji dzieł sztuki, zwłaszcza tych sakralnych. Żył skromnie, z pasją i dużą wrażliwością. Tę wrażliwość dało się wyczuć również w jego internetowej obecności. Nie udawał, był po prostu sobą. Jego śmierć wstrząsnęła także innymi osobowościami show. Rafał Grabias, Lalunę, wszyscy wyrażali ból i smutek. Lalunę napisała poruszająco: Jest mi bardzo smutno, że Jacuś tak długo nic nie wiedział o tym, że jest tak ciężko chory, może jeszcze był jakiś ratunek. Badajcie się, kochani. Tęsknimy za tobą. Jej słowa tylko wzmocniły spekulacje, że za nagłym odejściem mogła stać niezdiagnozowana choroba. Stacja TTV również zareagowała na śmierć jednej ze swoich ikon, mistrz w czerpaniu radości z każdego dnia. Jacek Wójcik odszedł od nas 1 października, składamy wyrazy współczucia dla najbliższych. To był piękny, ale i bolesny gest.
Dziś fani nadal nie znają odpowiedzi. Pojawiają się pytania, domysły, teorie. Ale ponad wszystkim unosi się żal, bo zgasła iskra, która potrafiła rozjaśnić nawet najciemniejszy dzień. A ci, którzy go znali, wiedzą, że nie tylko na ekranie był takim człowiekiem. Jacek odszedł, pozostawiając nas z pustką, którą trudno będzie wypełnić. Był postacią, która nie tylko bawiła, ale i łączyła ludzi przez uśmiech, szczerość i zwykłą ludzką dobroć. Jeśli i wy chcielibyście oddać mu hołd, zostawcie komentarz. Podzielcie się wspomnieniem, chwilą, żartem. I subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, byśmy razem mogli pamiętać tych, którzy naprawdę zostawili ślad.